Witam serdecznie, Pani Aniu. Witam Was też, kochani, którzy nas oglądacie. Cieszę się, że możemy dzisiaj porozmawiać na temat, no myślę, dla wielu osób bardzo ważny i trudny jednocześnie, mianowicie obszar kariery, obszar pracy. Tym bardziej jestem jakby, cieszę się, że możemy porozmawiać obie, dlatego że jest Pani osobą niesłychanie przedsiębiorczą i wszechstronną. I, mim, i, i wiem, <laughs> że, że mimo jakby okoliczności dobrze się Pani odnajduje w tej sytuacji. Chciałam zapytać o Pani perspektywę, czy to, czy to tylko tak z boku wygląda, jak to jest od środka i, i jak, no właśnie, i, i, i jak, jak to jest odnajdywać się w sytuacji bardzo zmiennej?
Witam jeszcze raz bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję w ogóle za zaproszenie do, do tego wywiadu, do tej rozmowy. Jest mi niezmiernie miło, między innymi też dlatego, że ja bardzo lubię rozmawiać z ludźmi. I może właśnie to, ta cecha charakteru powoduje, że te rozmowy z ludźmi to są, jestem bardzo otwarta na informacje. Bardzo lubię rozmawiać, bo to jest kwestia wymiany pewnej wiedzy, która może się bardzo przydać. Myślę, że takie sytuacje jak teraz obecne, jeżeli chodzi o rynek pracy, z jednej strony dla wielu kreatywnych to jest bardzo lukratywny okres, dla wielu osób, które sobie nie radzą i są takie trochę może zszokowane tym wszystkim, co się dzieje, jest to trudny, trudny czas, ale to też zależy, na co kto się nastawia. Ja zawsze uważałam, że informacja jest na tyle cenna i ważna, że jeżeli ma się dobre informacje, to można z nimi zrobić wszystko, łącznie z tym, że znaleźć fajną pracę, znaleźć dochodowy biznes a, i zrobić z tego naprawdę coś niesamowitego. Oczywiście jak to z pracą bywa, są osoby, które szukają pracy etatowej. Ja wczoraj miałam rozmowę o kwadrancie przepływu pieniędzy Kiyosakiego, który mówi, że praca na etacie to jest, no niestety, ale <laughs> pewnego rodzaju kłopot. Teraz zrobił się taki moment, że zwolnienia z pracy są szybsze i można to zrobić online, a więc w tym momencie to niestety nie jest stałe, stałe, stałe miejsce dochodu, tak?
Mhm.
Stałe, stały dochód. Właściwie to dzisiaj na etacie jesteśmy, jutro na etacie możemy nie być. I patrzyłam na LinkedInie, ile było właśnie ogłoszeń osób, które są fantastycznie wykształcone, mają fantastyczne doświadczenie zawodowe. Ja osobiście powiem szczerze, chowam się z tym wszystkim, ze swoimi studiami, ze wszystkim, całym moim doświadczeniem, ale jedno nas różni. Ja od osiemdziesiątego dziewiątego roku nie jestem na etacie. Jestem za siebie odpowiedzialna, sama sobie organizuję czas pracy, możliwości zarobkowania, a ci ludzie, którzy szukają teraz pracy właśnie na przykład na LinkedInie, pokazują, że można być mega wykształconym, mieć mega doświadczenie i szukać pracy.
Mhm.
Więc ja wolę swoją sytuację, <laughs> swoje, swoje doświadczenie, za siebie być odpowiedzialna, nawet jeżeli na etacie miałabym dostać jakieś niesamowite pieniądze, łatwiej jest manipulować tą rzeczywistością zawodową, kiedy się jest za siebie odpowiedzialnym, bo ja mam więcej czasu na to, żeby zareagować. Na etacie dostaje się wypowiedzenie i nie ma czasu na to, żeby tutaj coś nagle, jakiś plan awaryjny wymyśleć. Ja jestem tarocistką od dwudziestu pięciu lat, stawiam karty ludziom z całego świata i, i w pandemii, i nie w pandemii. I myślę, że praca w ogóle zawsze była czymś ważnym. No, od tego zależy nasz dobrobyt, to jak żyjemy, stopa życiowa i tak dalej. I wiele osób właśnie pyta się mnie o wybór ścieżki zawodowej, o to, jak, jak postępować, zwolnić się czy nie zwolnić się z pracy. I ostatnio to, co ja bardzo tak myślę, że zauważyłam, to jest to, że osoby, które przed tym trudnym okresem chciały zmienić pracę, teraz się z tą zmianą pracy wstrzymują.
To prawda.
Tak, więc ja wcale im się też nie dziwię.
Tak.
Jeżeli to jest praca na etacie, to <laughs> faktycznie trzeba być tutaj ostrożnym. Ja zalecam też tą ostrożność i zawsze mówię, że lepiej pozostać na razie na tych pozycjach, na których się było i na razie jakby nie szafować tak swoją karierą, obserwować, bo tutaj jeszcze ten czas zmian nie, nie zakończył się, jeszcze różne rzeczy mogą się wydarzyć, ale jeżeli ktoś chce działać na własną rękę, jeżeli ktoś chce zarabiać, nie wiem, dodatkowe pieniądze, robić biznes z boku, to mówię, że tutaj mamy ogrom możliwości. Po prostu można przebierać naprawdę od A do Z, są różne możliwości. Ale zawsze też pozostaje jedno pytanie, czy my na pewno jesteśmy gotowi i otwarci na te konkretne tematy? Bo to jest też taki plus sprawy, tak?
Mhm.
Ja mogę mieć dziesięć pomysłów na biznes i ja w nich czuła doskonale, ale te dziesięć
Nie słychać, dźwięk jest wyłączony. Mhm.
Przez chwilę coś nie było słychać. Mówiłam o tym, że jeżeli ja będę miała dziesięć propozycji, ja będę się w nich czuła świetnie, ale te dziesięć ofert zaproponuję innym osobom i one ich nie będą czuły, to oczywiście nic z tego nie będzie. Natomiast trzeba się otwierać naprawdę na różne informacje, na, na różne możliwości. To są czasy, które jakby spowodowały, że zaszły bardzo duże zmiany, bardzo szybkie zmiany.
Mhm.
Ktoś nadąża, ktoś nie nadąża. Ale myślę, że informacja zawsze była bardzo cenna, jeżeli chodzi o, o to, jak ustawiać tą swoją karierę zawodową, otwierać się na te informacje i patrzeć, co ludzie robią. To, że kiedyś cięto sierpem zboże, a później kosą, co było już jakąś fanaberią i wręcz właściwie czymś nie po chrześcijańsku i, i, i jakimś zabobonem. Teraz są kombajny, jest technologia, świat idzie do przodu, cyfryzacja. Musimy się na to otwierać, bo to jest nasze życie, to jest nasze otoczenie, w tym żyjemy, w tym funkcjonujemy.
Mhm.
Więc myślę, że to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny czas szybkich zmian, nie dla wszystkich, ale nawet jeżeli był spokojny czas, też nie dla wszystkich był on dobry. Jak ktoś będzie miał problem, to, to zawsze będzie miał problem, tak? Pewnie jest trudniej tutaj <laughs> w tym momencie dla niektórych, ale ja myślę, że to jest, to jest dobry czas. To jest dobry czas na zmiany, aczkolwiek ostrożnie, jeżeli chodzi o etaty. No takie jest moje zdanie.
Mhm. No właśnie, jakby przystosowanie się do, do dynamiki sytuacji, prawda, i, i wyszukanie w tym, co się dzieje, możliwości dla siebie. Tylko zastanawiam się teraz, co ma zrobić osoba, która się skupia na informacjach, ale niestety tych, które są katastroficzne, po pierwsze.
Mhm.
Po drugie, zawsze była na etacie i po pierwsze nie, nie czuła w sobie żyłki przedsiębiorczej, a teraz wieści, że tam w jakichś organizacjach są zwolnienia, powodują, że ta osoba zamiast szukać aktywnie w inny sposób jeszcze pozyskiwać możliwości właśnie zarobkowania, jakby tkwi w takiej pozycji stagnacyjnej i, i właściwie tak, tak, taka pozycja na przeczekanie, a może będzie lepiej, a, a może pandemia się skończy, może ja wtedy zacznę. Właśnie, co, co tu zrobić, żeby jednak nie zapadać się w tym lęku, tylko żeby podjąć jakiegoś działania i to innego niż do tej pory, bo jak widzimy, to do tej pory to było nieskuteczne, jest już w tym momencie.
No to jest niestety trudne. To jest trochę jak z obsługą telefonu. Mieliśmy stary model i śmigaliśmy w nim idealnie i dostajemy nowy model i musimy te nowe funkcje ogarnąć. Ci, którzy zostaną gdzieś tam jakby w takim zamknięciu, na pewno warto, ja, ja od siebie polecałabym im obserwować, co robią znajomi z bliższego, z dalszego otoczenia, bo jednak będą mieli gdzieś w swoim otoczeniu osoby, które gdzieś zaczynają wychodzić i czegoś szukać. Może warto też podążać właśnie za nimi, obserwować ich i zobaczyć, co oni robią, a przynajmniej posłuchać, bo myślę, że przynajmniej tyle to można zrobić i nie jest to duży wysiłek, czyli tak naprawdę słuchać, co mówią osoby, jak sobie radzą, patrzeć na, na te osoby, obserwować je, czy to jest skuteczne, czy nie, czy, czy to działa, tak?
Mhm.
Czy to gdzieś jakby sprawdza się.
No myślę, że tyle można zrobić. Nawet jeżeli ktoś faktycznie ma ten dobrostan taki mocno zaniżony i ta wartość w ogóle życiowa tutaj bardzo spada w dół, no to chociaż posłuchajmy tego, co robią ludzie, którzy są w naszym otoczeniu.
Mhm.
Przynajmniej tyle. Nie trzeba z tego korzystać, ale posłuchać zawsze można.
Mhm. Mhm. Czyli zwrócić swoją uwagę też na osoby aktywne, popatrzeć, jak się zachowują, jakie decyzje podejmują. Mhm.
Tak, tak. Ja ostatnio też pisałam post odnośnie grup zakupowych. Bardzo dużo firm, wiadomo, firmy mają też swoje kryzysy, też mają swoje trudne czasy, chociaż na przykład sklepy internetowe przeżywają teraz w tej chwili tak zwaną drugą młodość. Słuchałam statystyk, dwa tysiące dziewiętnasty to był obrót pięćdziesiąt miliardów złotych ze sklepów internetowych za cały dwa tysiące dziewiętnasty. W połowie dwa tysiące dwudziestego roku okazało się, że obrót sklepów internetowych to już jest sto miliardów złotych, czyli w pół roku zrobiliśmy obrotu w sklepach internetowych dwa razy więcej niż za zeszły rok. Notowania ekonomistów mówią, że sprzedaż internetowa będzie rosła o dwadzieścia procent z każdym rokiem, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi. Myślę, że to są zaniżone dane szacunkowe, bo jednak dużo osób weszło do internetu, robi te zakupy przez internet i tak naprawdę te statystyki będą zdecydowanie większe. Ale chcę powiedzieć, że firmy radzą sobie na różne sposoby i są na przykład firmy w Polsce, polskie firmy, które tworzą tak zwane grupy zakupowe. To jest w ogóle fenomen, który tak naprawdę funkcjonuje od wielu lat, ale wiele osób się w ogóle nie skłaniało w tamtą stronę, czyli robiąc zakupy można zarabiać pieniądze. Polecając sklep internetowy jakiejś konkretnej firmy, można mieć prowizję też od zakupów osób, które my żeśmy zaprosili. I to jest rzecz, której ja na przykład osobiście jestem od trzech lat i bardzo gorąco polecam. Ja się zwróciłam ku temu, kiedy jeszcze tego kryzysu takiego nie było i bo to jest być może ta umiejętność dostrzegania tych różnych właśnie wartości.
A, mhm.
Tak, i, i ja powiem sobie szczerze, ja sobie bardzo chwalę, że jestem właśnie w tej grupie zakupowej, gdzie prowizja tak naprawdę z naszych zakupów wraca z powrotem do klientów. To jest jak, nie wiem, powiedzmy cashback, to jest jak zbieranie punktów na C P N-ie, tyle że tutaj jakby ten system wartości punktów jest bardzo fajnie rozbudowany, jeszcze dodatkowe różne rzeczy, nawet o wycieczki i można sobie też pojechać gdzieś na wycieczkę pod palmę, jeżeli ktoś jest bardzo aktywny.
Mhm.
Są osoby, które nawet tylko i wyłącznie żyją z tego systemu prowizyjnego, bo powiedzmy sobie szczerze, ale jest taka możliwość. Tam są na przykład powiedzmy takie prowizje, w, jeżeli ktoś jest słabo zaangażowany, to może być kilkaset złotych miesięcznie do budżetu domowego, ale ja uważam, że to już jest coś, a naprawdę jak ja chodzę do za-, na zakupy do sklepu, to powiedzmy sobie szczerze, to już są takie rachunki, że ja płaciłam wcześniej, nie wiem, sto złotych, teraz to już jest dwieście, trzysta.
i właściwie nic specjalnie nie ma do jedzenia. A ja nie żyję na kawiorze i nie żyję, nie popijam szampanem. Robię normalne zakupy do domu. I w tej chwili zrobiło się tak, że te zakupy są holendarnie wysokie i bycie w takich grupach właśnie zakupowych stało się tym bardziej, bardziej atrakcyjne. Można mieć od kilkuset złotych miesięcznie zwrotu prowizji do własnego portfela, ale są osoby, które mają na przykład taki zwrot na pozycji najniższa krajowa lub średnia krajowa.
Mhm.
I to jest na przykład odpowiedź też dla osób, które zawodowo chcą się gdzieś realizować na etacie, ale chcą mieć dodatkowe źródło na przykład dochodu.
Mhm.
I takich pomysłów jest naprawdę wiele, ale trzeba się na nie otworzyć albo przynajmniej dać sobie szansę posłuchać ich, żeby móc zdecydować, czy, czy w tym być, czy w tym nie być. Ja uważam, że to jest bardzo dobre, czas jest świetny, są różne możliwości, ale trzeba się na nie otworzyć. No, tego już niestety nie przeskoczymy. To jest kwestia pewnie bardzo indywidualna każdego z nas, na ile ktoś się otwiera, na ile ktoś jest zamknięty.
To prawda. A jeżeli ktoś się zainteresował teraz tą konkretną grupą zakupową, o której Pani wspomina, Pani Aniu, to gdzie może zasięgnąć informacji na ten temat?
Zapraszam do kontaktu ze mną. Nie wiem, mogę podać numer telefonu do siebie sześć dziewięć sześć czterysta dziesięć dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Przyznam szczerze, że ostatnio jak pochwaliłam się i napisałam swoją własną historię, właśnie jak to u mnie wygląda, jak ja jestem w tej grupie zakupowej, a jakie tam są profity, jakie tam są możliwości finansowe, odezwało się z, z tej historii mojej dosłownie do mnie sześć osób.
Aha. Mhm.
A więc uważam, że to jest bardzo fajny wynik, przynajmniej ludzie są otwarci, część pewnie skorzysta, część może nie skorzysta, ale nie zmienia to faktu, że faktycznie są jednak osoby, które szukają mo-, możliwości, chcą zasięgać informacji. To jest budujące, to jest budujące.
Tak.
Sam fakt.
Mhm. No właśnie i też jakby wiedza o tym, że w ogóle są inne możliwości niż tylko praca na etacie albo, albo własna działalność, że, że są jeszcze jakieś inne pośrednie pomiędzy jednak działania, które można podjąć.
Mhm.
Myślę, że to też jest ważne, a, a, a nie każdy, nie każdy to wie. Tym, tym bardziej jestem wdzięczna Pani Aniu za, za tę informację. Z jaką myślą chciałaby Pani pozostawić naszych e, widzów?
O Jezu, z jedną bardzo ważną myślą. Bądźcie otwarci na wszystkie informacje, które krążą wokół Was. Dajcie sobie szansę posłuchać różnych rzeczy, którymi ludzie się zajmują. Ludzie są niesamowici, naprawdę, wyszukują fajne rzeczy dla siebie na ten czas i nie tylko na ten czas, takie, które są nawet i na lata, inwestycjami, które mogą nawet być dziedziczone przez nasze dzieci, wnuków. I to jest takie cudowne, słuchajcie, więc absolutnie otwierajcie się na informacje, na wiedzę. To, to chyba będzie najlepsze, co możecie dla siebie zrobić.
Super. Bardzo dziękuję za tę niezwykłą rozmowę, Pani Aniu. Życzę wszystkiego dobrego i Wam dziękuję, kochani, że nas, dziękuję, że nas oglądaliście i zapraszam do kolejnego Job Short.
Dziękuję.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.